Mabuhay!
Czyli witamy na Filipinach.
Witajcie w kolejnej części naszej wyprawy po Filipinach. W tym odcinku pokażemy Wam miasto El Nido położone na wyspie Palawan. Wypłyniemy też stąd w rejs, by zobaczyć słynne miejsca: Big Lagoon, Secret Lagoon, Shimizu Island i Seven Commandos Beach. Przed nami kolejne filipińskie przygody. Filipiny. Ponad 7000 wysp. Jak perły na turkusowym morzu. Miejsce, gdzie przyroda zaczyna się od pierwszego kroku na gorącym piasku. Odwiedzimy hałaśliwe miasteczka i ciche wioski. Będziemy odkrywać ukryte plaże, śnić pod gwiazdami, nurkować wśród raf. Z pokładu łodzi zobaczymy świat jak sen. Lazurowe laguny, rajskie wyspy. Zajrzymy tam, gdzie dzieci śmieją się wśród palm, a niełatwe życie zakorzenione jest w naturze i codziennych rytuałach. To nie tylko podróż po mapie, to wyprawa w głąb przyrody, w głąb siebie. Zapraszamy do świata, który potrafi zachwycić i zmienić na zawsze. Zostań z nami i odkryj niezwykłe Filipiny. To kolejna część opowieści o naszych przygodach na Filipinach. Teraz docieramy do miasta El Nido. Przypomnijmy, znaleźliśmy się tu płynąc trzydniowym rejsem z miasta Coron na wyspie Busuanga na wyspę Palawan, na której położone jest miasto El Nido. Na noclegi wybieramy tu hotel El Nido Garden Resort. Z jednej strony to miejsce położone w samym centrum miasteczka, ale i jednocześnie nad samym brzegiem morza, z widokiem na zatokę. Choć uprzedzamy, hotel ma także pokoje skierowane na drugą stronę i z nich macie widok na sąsiedni budynek. Pokoje w El Nido Garden Resort są przestronne i komfortowe. Odpocząć tu można także w ogrodzie pełnym bujnej roślinności i w kameralnym basenie, z którego także jest piękny widok na zatokę.
El Nido położone jest w północnej części wyspy Palawan. To 400 km na południe od stolicy Filipin Manili i prawie 300 km na północ od Puerto Princesa, stolicy wyspy Palawan. Historia El Nido jest nierozerwalnie związana z morzem i jego bogactwami. Miasto El Nido, znane również jako Bacuit, było zamieszkane przez ludzi już na kilka, a może nawet kilkanaście wieków przed naszą erą. Chińscy kupcy regularnie odwiedzali ten obszar w I i II wieku naszej ery. Miasto wywodzi swoje korzenie z małej wioski Tagbanwa. Obecni tu Hiszpanie w XIX wieku wybrali nazwę Bacuit. Osiedlali się tu zarówno hiszpańscy konkwistadorzy, jak i chińscy osadnicy. Po ustanowieniu republiki i uzyskaniu niepodległości w 1954 roku zmieniono nazwę na El Nido. Na cześć jadalnych gniazd jerzyków znajdowanych w szczelinach tutejszych skał. El Nido to po hiszpańsku właśnie gniazdo. El Nido obejmuje 45 wysp i wysepek. Miasto zamieszkuje około 50 tysięcy mieszkańców. Głównym zajęciem jest rybołówstwo, rolnictwo i oczywiście turystyka. El Nido położone jest od wschodu nad Morzem Sulu, a od zachodu nad Morzem Południowochińskim. Miasto leży w zatoce Bacuit. Centralna część miasta znajduje się tuż przy plaży. Jednak nie należy ona do najładniejszych, a użytkowana jest głównie jako przystań. By odkryć najładniejsze tutejsze plaże, trzeba wybrać się poza centrum El Nido. Najsłynniejsza z nich to plaża Nacpan. Możecie skorzystać z przejażdżki tricyklem. To symbol filipińskiego transportu. Podróż charakterystyczną taksówką nie jest droga, niewielki pojazd zmieści się wszędzie i potrafi zabrać naprawdę sporo. Wybierając jakiś cel, możecie umówić się z kierowcą, że będzie na was w tym miejscu czekał. Z niektórymi możecie umówić się na wycieczkę objazdową i pokażę wam najciekawsze miejsca w okolicy. By samemu poznać wyspę Palawan, można wynająć skuter na cały dzień i pojechać gdzie się chce. Koszt to około 30 zł na cały dzień. Jedną z atrakcji w samym El Nido jest Canopy Walk, spacer po zawieszonych wysoko mostach prowadzących na punkt widokowy Taraw Cliff. To krótkie, ale emocjonujące wejście z nagrodą w postaci pięknego widoku na całe El Nido. Kto chce poczuć więcej adrenaliny, powinien udać się na plażę Las Cabanas. Można tam zjechać tyrolką przewieszoną między dwoma wyspami nad błękitem Morza Sulu.
Port, niewielka plaża, wąskie uliczki tętniące życiem, tricykle mijają się z turystami, a dzieci biegają boso po piasku. Zwykły dzień w El Nido. Miasteczko ma wciąż swój filipiński urok, ale w sezonie, czyli w porze suchej, jest oblegane przez niezliczone ilości turystów. Jeśli szukacie odludnych, cichych miejsc, nie będziecie dobrze czuć się w El Nido. Co przyciąga tu tak wielkie rzesze turystów? Samo miasto El Nido jest ciekawe, ale nie jest celem samym w sobie tych wszystkich wypraw. By zobaczyć to, co tu najciekawsze, trzeba wypłynąć w morze. Mówi się, że El Nido to brama do archipelagu Bacuit, jednego z najpiękniejszych w Azji Południowo-Wschodniej.
O poranku w porcie w El Nido wyruszamy w kolejny rejs. Czego się spodziewamy, Łukasz?
Na pewno pięknych widoków.
I tysiące turystów. <laughs>
Każdego ranka port w El Nido zaczyna pulsować życiem od wczesnych godzin porannych. Tłumy zmierzają nad przystań, by wybrać się w jeden z rejsów, nazwanych Island Hopping, czyli po prostu skakanie po wyspach. My naszą wycieczkę i operatora wybraliśmy już dzień wcześniej wieczorem. Jak znaleźć firmy organizujące rejsy? Miejcie po prostu wypisane na twarzy, że szukacie rejsu i na pewno sam ktoś was znajdzie. O poranku gromadzimy się w wyznaczonym miejscu. Grupa powoli się formuje. Zmierzając za przewodnikiem, docieramy do naszej łodzi. Tradycyjna filipińska bangka już na nas czeka. Bangki wykorzystywane na Filipinach od wieków słyną ze swojej długiej, smukłej sylwetki i szeroko rozstawionych bocznych pływaków, które tej wąskiej łodzi zapewniają stabilny kurs. Około 30-osobowa grupa, ciasno upakowana, poznaje się na początek rejsu i koniecznie musi wysłuchać zaleceń przewodnika. O poranku z przystani w El Nido wypływają niezliczone ilości łodzi. W każdej turyści spragnieni zobaczyć tutejsze cuda natury. Archipelag to ponad 40 wysp i wysepek porozrzucanych po turkusowym morzu jak klejnoty. Dostępne są cztery podstawowe plany rejsów Island Hopping: A, B, C, D. A to najpopularniejsza opcja obejmująca najciekawsze atrakcje regionu. Są plaże, nurkowanie, laguny. To też najbardziej oblegany rejs. Wersja B to wycieczka dla fanów jaskiń. Wersja C skupia się głównie na rajskich plażach i snurkowaniu, a plan D to mniej popularne plaże.
My zdecydowaliśmy się na plan A. Za burtą mijamy fascynujące widoki. To nasz kolejny rejs na Filipinach, bo jesteśmy już po trzydniowej trasie. Ale to, co można tu zobaczyć, nie może się nigdy znudzić. Wszyscy obracają się we wszystkich kierunkach, by niczego ciekawego nie przeoczyć. Łódź zwalnia. To znak, że docieramy do pierwszej atrakcji. Pionowe klify wyrastają prosto z morza. Wydają się nieprzystępne, ale odrobina białego piasku kusi, by znaleźć się tam jak najszybciej. Przy okazji warto wspomnieć, że łódź nie dopływa do samej plaży. Cumuje w pewnej odległości. Tę trzeba pokonać samemu, płynąc, idąc, brnąc. Pamiętajcie o tym, biorąc ze sobą tylko niezbędne rzeczy. Jeśli macie tyle sprzętu co my, obowiązkowa jest specjalna wodoszczelna torba. Jeśli zabieracie tylko smartfona, spakujcie go w wodoszczelne, najlepiej pływające etui. Na niewielkiej plaży potężne skały wydają się jeszcze większe. Wręcz nieprzystępne dla odwiedzających. Podążamy wśród porozrzucanych ostrych skalnych formacji i docieramy do głównej atrakcji. Tajemnicza komnata stworzona przez naturę ukrywa się za tym wejściem.
Jak widzicie, czekanie na przejście przez to wyjątkowe miejsce jak w mięsnym. <laughs> Kolejka bardzo długa. Przygotujcie się na oczekiwanie. Na wejście.
Na razie Filipiny testują naszą cierpliwość.
Jak widzicie, by znaleźć się w Secret Lagoon, trzeba swoje odstać w sporej kolejce. Secret Lagoon jest może niedostępna, ale nie oznacza, że sekretna.
No to idziemy.
Przeciskamy się przez wąski otwór i znajdujemy się w innym świecie.
Płytka woda i przestrzeń zamknięta z każdej strony skalistymi ścianami. Można skupić się na tych niezliczonych turystach, ale można też się od tego odciąć, przeżywając wewnętrznie to przejmujące miejsce. Powrót z Secret Lagoon do świata realnego znów odbywa się przez ten ciasny otwór. Ruch wahadłowy, tylko w jednym kierunku, sterowany przez tutejszych przewodników. Wracamy na statek. Pora na kolejną część rejsu. Następny przystanek na trasie daje nam nie tylko doznania wizualne, ale i smakowe. Dopływamy do niewielkiej wyspy Shimizu Island. Tu także piękne plaże z białym piaskiem, położone wśród skalistych formacji. Wspólnie z cumującymi tu łodziami tworzą rajskie plenery. Tutaj skupiamy się nie tylko na widokach, ale i na smakach. Tu organizowany jest podczas naszego rejsu lunch. Widać, jak na polowe wydanie posiłku obsługa przygotowała sporo pyszności. Są i ryby, owoce morza, kurczak, warzywa i sporo owoców. Jak na większości postojów na takich wysepkach są także i sprzedawcy, u których możecie kupić wodę czy inne napoje. A my nie mogliśmy sobie odmówić w tym rajskim otoczeniu chłodnej wody ze świeżego kokosa. Właśnie tak przyjemne chwile zostają z nami na zawsze. To właśnie ten moment, kiedy może się pojawić komentarz: tacy to pożyją. Czas na największą atrakcję tego rejsu. Olbrzymie skały wznoszą się już z oddali. Łódź zostaje w pewnej odległości. To wyjątkowe miejsce odkrywa się samemu, płynąc kajakiem. Wpływamy więc powoli, między wysokimi, czarnymi klifami, które strzegą wejścia jak monumentalne bramy. Woda zmienia tu barwę z głębokiego błękitu na szmaragd i turkus. Spokojna, przezroczysta.
Uważaj, bo tu jest kamień.
Przed nami słynna Big Lagoon. Przejście ma kilkaset metrów długości. Głębokość zmienia się stopniowo. Tuż przy wejściu jest płytko, ale kilka chwil później przed nami otwiera się znów głębia. Naturalna zatoka wyrzeźbiona przez czas i przypływy. W takiej przestrzeni, wśród tak ekscytujących cudów natury, człowiek staje się taki mały. Big Lagoon to nie tylko ten jeden wielki, szeroki pas wśród dwóch wysokich bocznych ścian. To także możliwość wpłynięcia w niewielkie, ciasne labirynty skalne. W nich czasem nawet niewielki kajak wydaje się zbyt duży.
Czekamy na przejazd, słuchajcie. Zaraz będzie. <laughs>
Przeciskamy się jednak dzielnie wspólnie z naszą ekipą, niezrażeni klaustrofobiczną momentami atmosferą.
Tu, Łukasz, w prawo, na prawo.
Pobyt w Big Lagoon nie jest kolejnym punktem wycieczki. To doznanie, to przeżywanie. Cuda natury oczarują tu każdego.
To ja umieram już.
Powrót małym kajaczkiem i przejście ze spokojnych wód laguny na wody morskie wygląda już mniej poetycko. Trzeba jednak mężnie pokonać te fale i dotrzeć na nasz statek. Czekają kolejne punkty rejsu.
Tym razem cumujemy pomiędzy dwoma wznoszącymi się wysoko skałami. To Twin Rocks. Miejsce spektakularne nad powierzchnią, ale największe atrakcje kryją się tu pod wodą. Tu zatrzymujemy się, by zanurkować. To idealny punkt na zagłębienie się w tej toni albo powierzchniowe snurkowanie. Tu filipińskie życie podwodne prezentuje się w całej swojej okazałości. To, co dzieje się pod wodą, przypomina kalejdoskop natury. Co chwilę przemykają ławice kolorowych ryb albo pojedyncze, gdzieś zagubione małe stworzonka. Prąd wody porusza wachlarzami koralowców i wyjątkowymi morskimi roślinami. Wszystko tu żyje i oddycha w rytmie morza. Na zakończenie naszego rejsu czeka nas już tylko błogi wypoczynek w rajskim otoczeniu. Dopływamy do ostatniego punktu programu. Przed nami plaża Seven Commandos. Większość oczywiście od razu interesuje nazwa tego miejsca, ale tu jest kilka pomysłów, skąd plaża nosi nazwę siedmiu komandosów czy siedmiu żołnierzy. Żadna z tez nie jest potwierdzona i tak naprawdę nie ma pewności, skąd to się wzięło. Najważniejsze, nad czym tu warto się skupić, to rajskie otoczenie. Biały piasek, wręcz ściana stworzona z palm. I to wszystko otulone zielonymi wzgórzami. Można tu po prostu znaleźć trochę ochłody w cieniu roślinności, opalać się na gorącym piasku, pograć w siatkówkę. Po prostu chłonąć tę naturę i tę przyrodę. Po południu powracamy do portu w El Nido. Przeżywamy to, co dziś mieliśmy okazję zobaczyć. Cuda archipelagu Bacuit są tak piękne, że aż nierealne. Wydaje się, że filmy, które pokazują te miejsca, są technicznie zmodyfikowane, ale te miejsca są jak najbardziej prawdziwe i realne, choć wyglądają tak nieprawdopodobnie. Natura dla Filipin jest wyjątkowo szczodra w krajobrazy.
Po tych wszystkich atrakcjach można zgłodnić. A El Nido to także miejsce, w którym spróbujecie Filipin na talerzu. Wprawdzie sporo tu barów i restauracji z kuchnią międzynarodową, stworzoną pod ruch turystyczny, ale można znaleźć miejsca, które serwują lokalne przysmaki. Spróbujcie więc tu sztandarowego dania Filipin, czyli adobo. Przygotowane z różnych rodzajów mięs, marynowanego w mieszance z octu, czosnku, pieprzu, liści laurowych i sosu sojowego. Posiada liczne odmiany i warianty, ale uznawane bywa za danie narodowe. To już pares, czyli filipińska duszona wołowina w misce, niczym zupa czy gulasz, podawana z czosnkowym smażonym ryżem. Innym rodzajem jest pares mami, czyli połączenie pares z mami, czyli filipińską zupą z jajkiem i makaronem. To już filipińska golonka, czyli crispy pata. Jest rzeczywiście bardzo chrupiąca, bo marynowaną sztukę mięsa wrzuca się do głębokiego tłuszczu i tak smaży. Kare kare to bardzo popularne danie z Filipin, nazywane filipińskim curry. Wyróżnia się gęstym, orzechowym sosem. To jakby gulasz. My zamówiliśmy tylko wersję z warzywami, ale głównie to danie mięsne, najczęściej z ogonem wołowym. Dodatkowo często podaje się go z fermentowaną pastą z krewetek. Wyjątkowo smakują na Filipinach znane nam z kuchni zachodniej dania takie jak spaghetti czy hamburger, które występują tu w wersji słodkiej. Tak, słodki smak dominuje w kuchni filipińskiej. Więcej filipińskich specjałów znajdziecie w pozostałych częściach naszej filipińskiej wyprawy. Po całodziennych rejsach, wyprawach, wycieczkach w Zatoce Bacuit w El Nido już o wiele spokojniej. Łodzie zacumowane, właściciele może czyszczą, remontują, sprzątają, a z pewnością przygotowują je na następny dzień. Bo jutro wszystko zacznie się od nowa. Z kolei wszyscy turyści, którzy korzystali z tych atrakcji za dnia, teraz szturmują miasto. Można odwiedzać bary, restauracje, bawić się w klubach, robić zakupy, słowem korzystać z nocnego życia El Nido. Miasteczko przypomina przepełnione turystami nadmorskie kurorty. Można też coś wygrać w grach hazardowych. Chyba nie są zbyt skomplikowane, ale jednak widzimy, że decydują się na nie przeważnie Filipińczycy. Czyżby próbowali pomnożyć zarobione dziś dzięki nam pieniądze?
Młodzież ma czas, żeby pouprawiać sport, kiedy jest już nieco chłodniej. Łukasz ma sposobność, by wybrać jakiś kolejny filipiński smakołyk.
Łukasz, co kupiłeś?
Więc tak, kupiłem bułkę z czekoladą.
O, filipińską.
Jest godzina 21. I zaraz zobaczymy, jak to smakuje. To nie jest czekolada.
A co tu jest?
To jest cukier.
Bułeczki z czekoladą w Filipinach są z cukrem.
Można też wykupić sobie dostęp do internetu. Musieliśmy zapytać miejscową młodzież, o co tu chodzi. Maszyna tworzy jakieś Wi-Fi, które jest aktywne przez dany wykupiony czas. Ile to kosztuje?
5 peso, pół godziny.
Nocne życie w El Nido szybko się nie skończy. Szkoda, że to już nasza ostatnia noc tutaj. Chociaż chyba chętnie odpoczniemy od tych tłumów. Poranek następnego dnia pozwala nam jeszcze raz spojrzeć na El Nido. Już tylko w trasie na lotnisko. El Nido potrafi oczarować. Tutejsza przyroda jest przepięknym spektaklem dla wszystkich podróżników chcących odkryć coś wyjątkowego. Dawne niewielkie portowe miasteczko próbuje teraz odnaleźć balans między dawnym rytmem życia a nową turystyczną rzeczywistością. Odkrywane przez coraz większą rzeszę turystów z całego świata, staje się powoli głośnym nadmorskim kurortem. El Nido jest wyjątkowym przeżyciem i mamy nadzieję, że wraz z rozwojem turystyki nie zatraci tego klimatu i charakteru poszukiwanego przez wszystkich odkrywców. Docieramy do kolejnego małego lotniska. To Lio Airport w El Nido. Port lotniczy to nazwa zupełnie nieadekwatna do tych paru zabudowań. Wszystko, co znamy z lotnisk, tu jest w skali mikro. Kilka budyneczków leży wprost w dżungli. Komunikatów, by nie karmić zwierząt, nie spotyka się często na lotniskach. W końcu jest nasz mały samolocik. Często tutaj można skorzystać z parasoli, może przed słońcem, może przed nagłym ulewnym deszczem. Jest też elegancki czerwony dywanik. To wprost wymarzone miejsce, by pożegnać się z El Nido, ale i zacząć przygodę w kolejnym miejscu. Spoglądamy jeszcze raz z góry na te wyjątkowe okolice.
A wy już teraz zobaczcie kolejną część naszej filipińskiej wyprawy. Do zobaczenia!